No, emocje sięgają zenitu.
I nawet fajnie z tyłu pisze Nations Cup.
Jestem wężem. Sklepu, w sklepie, na sklepie. <laughs> Wszystkie te...
Dobra.
Godzina 8 rano, chwila przed rozpoczęciem Pucharu Narodów.
Do boju. Drużyno!
Nadia jedzie w teamie jako pierwsza, dlatego od razu musi szybko iść na rozprężalnię do Odi. Co, w dobrej formie jest?
Nadia, troszkę lżej.
Odi tego dnia czuła się bardzo dobrze, niemniej ona ma już 12 lat, dlatego na rozprężalni dużo skoków nie oddajemy. Kilka stacjonat, kilka okserów i to jak najbardziej jej wystarcza. A to już Nadia na parkurze. Ten przejazd akurat możemy zaliczyć zarówno do udanych, jak i nie, dlatego że przydarzyła się Nadii pechowa zrzutka. Tak naprawdę deska tylko tak dotknęła leciutko deskę, no i niestety spadło.
So, ladies and gentlemen, Nadia Lehmann and Silver Star. We have
No ale cóż, zdarza się i przed nami jeszcze drugi nawrot. W międzyczasie była chwila przerwy, dlatego skorzystaliśmy z tego, że na miejscu akurat był pan Ganowski i mógł ponastawiać Nadię, jak i konia.
O kurde.
Jezus, ja się tak zestresowałam, jak ona tak strzyknęła. Mówię, Jezu! Widzieliście zresztą moją reakcję, a jej odgłos. Myślałam, że coś jej się stało, albo że to tak nie powinno być. No ale później to zobaczycie, co ona sama na to powie.
Boli?
Mhm. A ty uważałeś, że przesadzałam z tym
A powiesz jakiś komentarz?
Wszystko mi strzela.
Ty się tak ruszasz? I co, jak się czujesz?
Lepiej, dużo lepiej.
Serio?
Mogę się ruszać.
<laughs>
To jest sukces.
Chodź tu.
Normalnie chodzę.
A tu już przenosimy się do drugiego z Nadii przejazdów.
Ja, er wordt goed gesprongen in die tweede ronde. Want ook combinatie uit Polen, Nadia Lehmann en Silver Star.
Nadia przejechała na czysto i udało jej się właśnie złapać to 0 dla drużyny. Dlatego teraz czekamy, jak pójdzie reszcie zawodników.
All together, Spain, the winner of the nation.
Dziewczyny, dzisiaj pokazałyście, co znaczy praca w drużynie.
Jestem strasznie dumna ze wszystkich dziewczyn, ponieważ udało im się zająć drugie miejsce z wynikiem 4 punkty karne po dwóch nawrotach, więc jest to super wynik.
No bo to jest wielkie.
No, strasznie wielkie. Ładnie, ładnie. Nasze dziewczyny dostały takie duże flow, więc bardzo ładnie to wyglądało.
We have Poland! Chef d'équipe Tomasz Włodarski en riders Nadia Lehmann, Paulina Slonic, Alicja Kosmol en Małgorzata Babczyńska. Kijk, mooi gebaar van Polen. De felicitaties aan Zweden en Italy. Well done, Poland. It's the Nations Cup, the children. The winner. Verzoek aan u. In die
Pierwszy team, co zdziwiło mnie troszkę, nie dostał derek, bo zazwyczaj te derki są. Ale jednak ta runda honorowa, każdy jechał w inną stronę. No nie było to zorganizowane, niemniej jest to trudne, ponieważ wyjechały po 4 konie ze wszystkich trzech ekip, więc tych koni było mnóstwo na tym parkurze <laughs> i one tak po prostu gnały do przodu, więc nie za dużo nam się udało chwycić.
Super! Mega, mega gratulacje.
Idą gwiazdy. Cześć gwiazda.
Co?
Cześć gwiazda.
Hello. Do kasku ci będzie pasować. Granatowy. Nowa kolekcja.
Juhu.
A tak, no.
Na tych zawodach była zarówno Gosia Babczyńska, jak i Iga Biegalska, które należą do naszego właśnie teamu Design by Dalia. No i wykorzystując okazję, poszłyśmy zrobić kilka fotek.
Tą gumeczkę może kolorową, żeby ci widać. Polećcie.
To jest coś z takiego, takie...
Fajne. Bo fajnie robi.
No jeszcze można gołąbką.
No, bo
<laughs> Co to za wąż był?
Jestem wężem.
<laughs>
To no, do tych butów. Troszkę to zawsze zajmuje, żeby się wszyscy uszykowali, no ale idziemy już na plac.
Dobra. Dobra, ale wiesz co, Nadia? Ty rozepnij się, albo musisz jakoś mu to na środek, masz tak. Dobra? Okej. A jakoś tak, a może musiałbyś się jakoś dotknąć, no czekaj, śmiesznie to wygląda. Czekajcie, jeszcze się zrobię.
Starty były bardzo wcześnie rano, dlatego później mieliśmy też czas, żeby wrócić do domku. Dziewczyny właśnie grają w badmintona.
Dobra, gramy na punkty. Nie.
Pomiędzy startami, pomiędzy tym wszystkim taka mała odskocznia.
15, 16, 17, 18, 19, 20.
A w domu ile zrobiłyśmy?
2, 2, 200 ile? 2, 4.
Wracamy do stajni, ponieważ konie trzeba też nakarmić.
Nie da się tego nabrać porządnie.
Bo jest sklejane. No.
No. Sobie przysypię.
A w wolnej chwili pomagamy sobie razem wszyscy w teamie. I tutaj właśnie Nicole zaplata konia Maxa Parkitnego przed startem w kategorii młodych jeźdźców. Tutaj przechodząc, zobaczcie, dzieci z innych krajów grają w piłkę nożną, czyli najpierw mają starty, później idą i grają w piłkę. Nadia właśnie grała z Nicole w badmintona, więc no, powiem szczerze, że aktywnie. Tak wygląda oglądanie parkouru na Puchar Narodów, ale w kategorii właśnie młodych jeźdźców.
Że kurde, do tej deski to jest tak mało miejsca, czy tam dużo było.
W drodze do stajni. <laughs> W drodze do stajni. Tak, właśnie tak jak widzicie, dziewczyna kłusuje po betonie. To wszystko w drodze na zawody, w drodze z domku do stajni. Moi drodzy, ja się bardzo stresuję.
Jak ci mija dzień?
Bardzo mija mi tutaj dzień dobrze. Tutaj Nadia właśnie się już rozpręża. Pogodę mamy bardzo dobrą. Troszeczkę wietrznie, mogłoby być lepiej, ale nie narzekamy, bo dla koników nawet pewnie lepiej.
Jest przerwa po 34.
O, no to jeszcze nawet.
Nas nie dotyczy.
Nadia, galopujemy!
Przerwy jest dopiero po 34.
Tutaj właśnie chwila z rozprężenia Nadii przed Grand Prix.
4, no.
Myślę, że musimy zacząć, ponieważ Meredytka już skacze. Na tym filmie tutaj nie widać, ale chodzi tutaj o Meredith Michaels-Beerbaum. Jest moim wielkim autorytetem i patrząc tak z boku mogłam jakby wiele się nauczyć i zobaczyć właśnie, jakie ona ma podejście w trenowaniu. A ta dziewczynka z Czech akurat, ale jest jeszcze jedna z Francji, ponieważ też ją na którychś zawodach widziałam i one jeżdżą w takich piórach we włosach. Ja myślę, że to się wzięło od Amazonki Danielle. Goldstein? Nie, teraz już inaczej się nazywa. Niemniej, jeśli kojarzycie, dajcie znać, czy kojarzycie ją też z zawodów, bo ona często przyjeżdżała do Poznania na Kawaliadę.
O. I skróć.
Oczywiście omówienie parkouru szybko przed startem. Zawsze chcę, żeby Nadia mi powiedziała cały parkour od początku do końca.
Poland, the next starter in de Grand Prix.
Nadia skończyła ze zrzutką w szeregu. No niestety, tak bywa również.
72, 26 honderdste seconde. In totaal 5 strafpunten. In total 5 faults, including one time penalty, 72.26. Nadia Lehmann en Silver.
Od razu po przyjeździe czekała na nas sesja zdjęciowa. Pierwszy dzień, ja poszłam na pierwszy ogień.
Musieliśmy jednak tą sesję rozbić na 2 dni, a w drugi dzień dołączy do mnie Nadia. I są to wszystko letnie rzeczy. Po sesji byłam strasznie zmęczona, dlatego teraz wracam do domu z moją mamą. Czyli co zrobiłyśmy dzisiaj, to jakby Karolinę dwie.
4.
No w sumie to 4. Później zrobiłyśmy tą czarną zygzaki.
Mhm.
Zrobiłyśmy księżniczkę.
Mhm.
Jakie fajne mamy robocze nazwy, nie? No te koszule. Nie wiadomo w ogóle, o co chodzi. Jakaś jeszcze czarna. A, ta czarna była z tymi, no.
No, na krótki rękaw.
Dobrze. Ona ładna. Muszę jakoś umówić z tą dziewczyną, żeby zrobić właśnie te filmiki w stajni. Żeby z końmi też coś mieć. Jestem tak zmęczona po tej sesji. Mi się wydaje, że to nawet to moje zmęczenie to chyba jeszcze wychodzi tam i podróż, i te zawody, wiesz.
No to też może być.
Dzisiaj robiłyśmy te zdjęcia, ile? 3, 4, no 3-4 godziny, a ja padam, po prostu padam.
No widzisz, Nadia też mnie prosiła, żeby zostać w domu, bo ona jeszcze mnie prosiła, żeby czy może jeszcze dzisiaj zostać w domu, bo jest tak zmęczona, że jeden dzień ten wczorajszy jej nie wystarczył, nie?
No. Tutaj możecie zobaczyć właśnie kulisy, jak powstają zdjęcia do sklepu. Wszystkie te zdjęcia finalnie są umieszczane u nas w sklepie i to jest wszystko sprzedaż internetowa, dlatego przykładam do tego wagę, żeby produkty wyglądały jak najlepiej. No a jak widać, Nadia prezentuje się w nich świetnie.
Wreszcie przyszedł czas po całym tygodniu bycia w podróży, później właśnie robienia sesji, na to, żeby jeden dzień poświęcić na odpoczynek.
Dobra. Ty wiesz co, ja bym wolała zapłacić. <laughs> Jezus. Ja bym ogólnie wolała jechać do tego nowego sushi, nie do tego Dozo. To Dozo się coś popsuło, co?
Jedziemy na sushi. Jest to, myślę, moje na pewno ulubione jedzenie, no może zaraz po włoskim. A Nadia myślę, że tak samo. Myślę, że to jest tak albo włoskie, albo sushi. To są takie rzeczy, na które zawsze, zawsze mamy ochotę.
Tego jednego nie chcę.
Ale ładnie to wygląda.
Dobra.
Jedziemy teraz do kina.
Jesteśmy pierwszy raz w życiu pierwszy? No.
<laughs> Chyba tak, ale gorzej jak tu nikogo nie będzie.
I jedyne, nie?
No to dobrze.
Pierwsze i jedyne.
Gorzej? Lepiej.
Gorzej.
Będziemy mogły nogi trzymać na kolanach.
Nadia bardzo chce zobaczyć Arielkę, także dam Wam znać, jak nam się podobała. Dużo tego wolnego nie było, <laughs> tylko jeden dzień. Teraz pakujemy się właśnie do Sopotu. Będzie tam stoisko Design by Dalia, ale także będę w roli właściciela konia tym razem. Jeszcze dopakowuję ostatnie rzeczy, no i ruszamy. Ja wjeżdżam jako pierwsza. Hejka, co tam słychać?
Nie, <laughs> myślałam, że tam się droga skończyła.
I teraz jesteśmy właśnie na strefie VIP, blisko rozprężalni. Myślę, że mamy podobne poczucie humoru.
Ale żarcik jest.
Może być taki moment, potrójny szereg.
Nie jest aż taki zły tutaj.
Włączamy wszystko, zamiast zrobić jakąś próbę czy coś, no to